Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Animal Revolt Battle Simulator. I dzisiaj, słuchajcie, mamy najdziwniejsze rzeczy po prostu, jakie istnieją. Jesteśmy teraz na stacji, jesteśmy na stacji tylko dlatego, że mamy pociąg, a ten pociąg, no, no, on, on nie jest jakiś y, zwykły. Jest to, tak jak inni niektórzy pamiętają, jest to, jest to, <laughs> no, w pewnym sensie jest to Tomas. Nie wiem, czy Tomas miał silniki odrzutowe z tyłu, ale twarz ma Tomasa w pewnym sensie. I dzisiaj, słuchajcie, mamy tak dziwne rzeczy, że jak ja sobie wpisałem, dla żartów po prostu, wpisałem sobie samochód. No i z tych samochodów znalazłem na przykład coś takiego. To jest samochód. Uwaga, proszę bardzo, ktoś to nazwał samochód. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale to jest niby samochód. To też jest samochód. E, no, w pewnym sensie wygląda jak samochód. Mamy jeszcze coś, co no nawet już wygląda jak samochód. No i mamy coś, co chyba najbardziej przypomina samochód. Czemu tu jest gość? <laughs> Czemu tu jest głowa gościa? Dobra, to jest kierowca. Załóżmy, że to jest kierowca. I zobaczmy, czy te samochody poradzą sobie z czymś takim jak nadlatujący Tomas, który utyka cały czas w torach. Po, po prostu, po prostu ich wyrzucił i... Czemu on wybuchł? Jak w ogóle się spisze taki, no, samochód, tak jak został nazwany, z czło... Czemu on ucieka? Czemu on <laughs> ucieka? Czemu on uciekał? Nie, ale to musi być coś dobrego, nie? To pokona tego człowieka <laughs> za wszelką cenę. On go naparza po prostu tą siekierą. Znaczy młotem, nie wiem jak to się nazywa teraz, nie mogę sobie przypomnieć. Ale przecież, przecież tego w ogóle w żaden sposób nie atakuje. Widzowie, samochód! <laughs> O ile to można nazwać samochodem, wygrał. <laughs> Jak on leży w ogóle. A jeszcze mamy taki samochód, zapomniałem o tym powiedzieć. Mamy też ta... <laughs> mamy też taki samochód. A i, i jeszcze, jeszcze mamy taki samochód. Dobrze, ale koniec już tych samochodów, zróbmy poważną walkę. W poprzednim odcinku pokazałem Herobrine'a, znalazłem więc następnego, słuchajcie. I ten następny, zobaczcie, on jest prze... Czem, czemu on jest ubrany w pióra? Czemu on jest ubrany w pióra? W sensie, nie mam nic do tego, ale dlaczego? Czy on jest w ogóle chociaż trochę mocny? Czy dasz... A w ogóle znalazłem rekina. Nie wiem, jak on ma się poruszać. Chyba, chyba po prostu jest aligator pod nim. To jest rekin z poprzedniego odcinka, z Teardowna. Proszę bardzo, zobaczmy.
Co? <laughs> Dobra, ten Herobrine jest serio mocny. Ale on go fajnie zaatakował. Nie wiem czemu ogonem, co prawda, ale fajnie to wyglądało. Odłóżmy na razie tego Herobrine'a, bo jestem ciekawy, jak dużo takich ludzi będzie potrzebnych, żeby pokonać rekina młotogłowego. O! Co? Jezu, on się jak Garen zachowuje, jeszcze wyrzuca wszystkich w powietrze. On jest serio mocny. Po prostu ten Herobrine też jest mocny. Jak on ich gryzie, to jest serio chore. Nie, wygrał, nie podoba mi się to. Musimy, musimy coś cięższego mu dać. Dobrze, słuchajcie, ta armia powinna pomóc wygrać. Czemu oni w ogóle nie rzucają w niego tymi włóczniami? To mnie zastanawia. I czemu wszyscy wypadli z areny? Nie spadajcie. Dobra, słuchajcie, oni też chyba nie dadzą rady. Ale ten rekin jest serio świetny. I oni w ogóle nie mogą się przebić przez jego armora, nie mogą go zaatakować w żaden sposób. Trzeba będzie, słuchaj... <laughs> Jak poleciał. Trzeba będzie, słuchajcie, wziąć coś mocniejszego. Niech będzie, nie wiem, czy to jest duże? Postawmy to, nie wiem, tutaj na wszelki. E, <laughs> To jest duże, nieważne. Niech będzie ten ulepszony T-Rex, proszę bardzo. Zobaczmy, na co stać. Czemu on lata jeszcze? Co to ma być? Ale fajny jest ten T-Rex. Tylko, tylko tak średnio, tak średnio umie latać, nie? Ale pff, niech będzie. Widzowie, znalazłem prawdziwego King Konga i teraz jest to serio. Patrzcie. <laughs> Patrzcie na jego twarz, no jest groźna. Nie wiem czemu taka krzywa, że tutaj tak krzywo idzie linia, ale, ale jest groźny King Kong. Możemy mu dać oczywiście, wiecie, oczy, żeby, żeby po prostu mniej groźnie wyglądał. <laughs> Teraz wygląda, jakby się uśmiechał. Jakby zasłonić tą jego twarz. To słuchajcie, mamy King Konga, który tutaj ma uśmieszek i oczy. No i finalnie mamy, słuchajcie, coś kurczako podobnego i jeżeli to miałoby wygrać z Godzillą, to bym się szczerze zdziwił i czemu to jeszcze żyje? O. Nie żyje. W sumie możemy zrobić wreszcie to wyzwanie, słuchajcie. Otóż możemy postawić czterdzieści kurczaków na prawdziwego T-Rexa i zobaczymy, kto w ogóle wygra to, bo jestem mega ciekawy, tylko że on ich gryzie. <laughs> Jak on nimi rzuca, co jest? Czy one go w ogóle atakują? To jest pytanie, bo, bo tak średnio się wydaje. Wgryzają mu się w stopy, co jest? Rzuca nimi gdzie chce po prostu. Jeżeli one to wygrają, to, to zrobię fikołka po prostu, nie? Po, powiem wam, że nie, nie wygrają, bo T-Rex ma prawie pełne życie, a ich zostało Mało. <laughs> Ale dobrze, bo miałem w końcu zrobić tą walkę finalną, czyli Godzillę kontra King Kong, tylko najpierw chciałbym przetestować ją z tym oto delikatnym wrogiem i jestem ciekawy, co on potrafi... Potrafi... Potra... Pot... <laughs> Jeszcze go złapał i nim rzuca, co? Co to ma być za zło? To jest Bóg, słuchajcie, dlatego wygrał w sumie. <laughs> Jezu, ile on ma macek, co jest? Ale nie, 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 nie podoba mi się to, że on jest taki silny. Czy on da radę wygrać z Creeperem na przykład? Czy Creeper... Okej, da radę. A że tak powiem, ośmioma Creeperami? Uwaga, proszę bardzo. Wow, nic się mu nie stało! Co jest? Co to jest za potwór w ogóle? Wiem, że miałem zrobić walkę z Godzillą i King Kongiem, ale bardziej mnie szczerze teraz ten Bóg zainteresował. I jestem ciekawy, co w ogóle będzie w stanie go pokonać, skoro on jest aż tak wytrzymały. No, dajmy mu przeciwnika jego rozmiarów, albo troszkę, troszkę większych. Zobaczmy, kto... Aha. Okej. Nie no, widzowie, tak nie może <laughs> być. Zobaczcie, jaki on jest malutki w porównaniu do tego. Zobaczcie, to, to jest człowiek, to jest King Kong z mackami, to jest... <laughs> Zobaczcie, jak to wygląda z jego oczu. <laughs> Żeby on do tego musiał podejść, to musi przejść jakieś sto metrów do przodu. A co dopiero na to wejść, to jest tak ogromne. No i... No i, że tak powiem... Nawet ten Bóg z tym nie wygra. To jest tak potężne. Jeszcze, no, znowu, znowu się wywala. <laughs> Drepta tymi nóżkami do tyłu i się zaraz wywróci. sto procent, nie? Nie wiem, czy, czy te potwory są <laughs> pijane, czy o co chodzi. <laughs> I tak po prostu spadł po tym wszystkim. Także proszę bardzo, prawdziwa walka, na którą... Na którą wszyscy czekali. Ale dobrze, dajmy, da, dajmy im szansę. Patrzcie, jaką fajną znalazłem. Proszę bardzo, jest tu stalowa <laughs> Godzilla. Przepiękna. I zrespimy parę King Kongów tutaj. Tylko komputer mi nie wytrzymuje, więc będą dwa. Proszę bardzo, zobaczmy, czy oni chociaż mają choć trochę, choć trochę szans. Oni nie mają żadnych szans, oni są beznadziejni. Tak jakby postawiłem dwóch Herobrine'ów i słuchajcie, tu jest jeden, tu, tu jest drugi. Nie zwracając uwagi na jego wygląd, <laughs> że nie został on zbyt profesjonalnie zrobiony, chciałbym zobaczyć, kto wygra to starcie. I chyba wygra ten przez to, że go wypchnie po prostu z map. A.
Nie da się chyba wypchnąć z mapy, okej, niech będzie. Tylko on go będzie rzucać po tej mapie, co jest? Tylko nic mu się prak... E, dobra, jednak wypadł. Jednak <laughs> wypadł. Także zobaczmy, wybrałem tego słabszego, znaczy on jest silniejszy teoretycznie, bo by zabił pewnie tamtego na hita, ale chcę zobaczyć, jak sobie poradzi Steve z takim... Co? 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 Co tu się dzieje? Czemu on mu daje radę? Czemu on mu dał radę? Co, co tu się stało? Przecież on był znacznie słabszy. Okej, nowy Steve, słuchajcie, jest potworem. I to nie małym. Ale mamy, słuchajcie, tutaj Thanosa, co nie? Mamy tutaj Thanosa, który, no, trochę jak małpa wygląda. W sumie chyba jest pod spodem małpa. Ale pomijając ten fakt, tutaj mamy jeszcze lepszego Thora. Proszę bardzo, to jest nasz Thor. Nie wiem, kto go tworzył, ale on jest przecudowny, nie? <laughs> On jest przepiękny. Ja go troszkę upiększę, poczekajcie, spróbuję go upiększyć, żeby nie wyglądał aż tak tragicznie. Proszę bardzo. I teraz, słuchajcie, czas na walkę stulecia. Czym on rzuca? Wow! On rzuca młotem, rzeczywiście! Ale to fajnie wygląda. Thanos nawet nie może podejść do niego. O, u- umarł. Słuchajcie, widzowie, ulepszyłem tak jakby nasze tutaj ku kurczaki. Uśmiechają się teraz. Jestem ciekawy, czy dadzą radę sobie z tym potężnym, jakże potężnym Steve'em. Ej, one, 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 one mu dają radę. <laughs> On im nie może nic zrobić? Serio? Co jest? H P im w ogóle nie dodawałem, one powinny umierać na strzała, ale przez armora się ten Steve nie może przebić. O nie! Jeden umarł. Dobrze, da, dacie radę, dacie radę. <laughs> Nie wiem, czemu kibicuję kurczakom, ale dacie radę. Jeden coś robi, a dwóch się patrzy po prostu. Ten coś w ogóle odwala, o co chodzi? Widzowie, nie wierzę, że to powiem, ale kurczaki wygrały ze Steve'em, który pozbył się Herobrine'a. Czyli słuchajcie, dla, dla przedstawienia wam siły obecnego Steve'a, to jest T-Rex. To jest T-Rex. Nie ma T-Rexa. Także kurczaki z nim wygrały. Także jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa.